Siemaneczko, z tej strony Farmer Krzychu i zapraszam Was do oglądania. Jak codziennie rano wypuszczam kury.
Zawsze chciałem być rolnikiem, jeździć wielkim ciągnikiem, kombajnem kosić żniwa, w rolnictwie wielka siła. Chciałem zawsze życia na wsi, łatwo się na to patrzy, a jak przyjdzie co do czego, nie ma nikt.
Kury codziennie dostają resztki z dnia poprzedniego. Głównie to są resztki z obiadu, no i nie tylko. Potem kurom daję zboże, mieszankę owsa, jęczmienia, pszenżyta i pszenicy. Potem królikom daję suchy chleb, który bardzo im smakuje, jak widać. Wszystkie go dostają.
Króliki potem dostają letnią wodę, taką, którą się nie poparzą, ale się rozgrzeją. Kury dostają to samo. Daję taką letnią ze względu, że jest teraz zimno. Latem dostają za to zimną. Na ochłodzenie. A teraz dostają ciepłą, żeby się trochę rozgrzały. No, ze względu, że temperatury nie są za wysokie. Potem królikom daję siano, bo woda i siano u królików to jest podstawa. Szczególnie ci, co mają króliki, to dobrze o tym wiedzą. A woda to jak u każdych zwierząt. Następnie króliki dostają granulat, który zawiera dużo witamin i wartości odżywczych potrzebnych do zdrowego funkcjonowania. I tyle jak na rano.
Trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj. Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj. Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj. Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam, trzymaj gardę wysoko.
A poproś. Poproś. A pokaż, co chcesz. No pokaż, ja nie wiem. No pokaż, co chcesz, ja nie wiem. No pokaż. To chciałeś, to jest dla cielaków pasza. Dla cielaków chciałeś? Proszę. Nasz opas. Morus opas. Starczy, cielaczką zostaw. Tak? Starczy, tak? Starczy, cielaczką zostaw. Starczy, już tu postawimy, tak? Dobry piesek, dobry.
Siema. Moje obowiązki codzienne. Zaczynamy od najmniejszych. Mleko.
No.
Pierwszy sprawdza już, czy dobre. Możemy iść? Możemy iść. Cześć chłopaki. Filip. Tak. Kubuś, chcesz mleko? Masz. Edek. Mleko. Teraz na paszę czekasz, tak? Masz paszę. Kubuś, chciałeś paszę? Chciałem. Edek zawsze ma czas. Na wszystko, nie Edek? Edek głowa. Tak, pomogę. No teraz ty.
Sianko i już gotowe. Do jutra, chłopaki.
Rękę. Jasiek, śmiejemy się? Jasiu, no jak ślicznie, Jasiu. No, jeszcze raz? Jeszcze raz też? No super, a pokaż tutaj ząbki. Jasiu, pokaż ząbki, jak...
Shut your mouth and close the door. I wanna watch you while you take it off. I'm gonna take the blindfold, put it on, and then I drop the leather to the floor. I said, shut up. Turning the lights out, burning the candles, and a mirror's gonna fall tonight. Turning the lights out, tighten the handcuffs, and a mirror's gonna fall tonight. Turning the lights out, burning the candles, and a mirror's gonna fall tonight. Turning the lights out, tighten the handcuffs, and a mirror's gonna fall tonight.
Always here today and gone tomorrow. Love can come and go.